Metaforycznie mówiąc, trening jest jak ogień. Używany mądrze da ci ogromne rezultaty, ale jeżeli twoja ostrożność rozproszy się chociaż na chwilkę, to bardzo łatwo się skrzywdzisz. Przedstawię wam dziś 6 rzeczy, które mogą być twoimi największymi sprzymierzeńcami, ale jeżeli ich nadużyjesz, to wyeksploatują cię i poprowadzą do kontuzji. Po pierwsze, duża objętość treningowa. Nauka wie już, że jest to jeden z głównych czynników, który przyczynia się do wzrostu mięśni. Wiemy to też instynktownie. Wyobraź sobie tylko swoje uczucia, gdy powiem ci, że masz zrobić 5 serii po 1 martwego ciągu i porównaj to z 5 seriami po 10 powtórzeń martwego ciągu. Oboje wiemy, co jest trudniejsze i co prawdopodobnie przyniesie większe rezultaty, jeżeli chodzi o wzrost mięśni i hipertrofię w całym ciele. Ba mało który sportowiec osiągnął efekty, wykonując małe ilości powtórzeń w każdym sporcie, nie tylko w kulturystyce czy trójboju siłowym. Dlatego jeżeli chcesz używać dużej objętości, to pamiętaj, że ryzyko przeciążeń tkanki łącznej i stawów wzrasta wprost proporcjonalnie. Dlatego duże objętości treningowe nie są przeznaczone na cały rok, cały czas, cały staż, tylko muszą być modulowane. Czasami więcej, czasami mniej. Po drugie, szalona częstość treningowa. To teraz modne, co? Ćwiczyć wszystkie partie mięśniowe 2, 3, nawet 4 razy w tygodniu. I wiecie co? To dobrze, że są modne, bo wiemy, że to działa. Będę pierwszą osobą, która wam to powie. Weźcie pod uwagę jednak, że każdy z nas ma w swoim ciele pewne słabe ogniwa w swoim łańcuchu. To jest ten staw, o którym wiesz, że on podda się pierwszy i zacznie boleć pierwszy. Każdy to ma. Jeżeli ćwiczysz rzadziej, to między każdą sesją treningową ten staw ma czas na regenerację i odnowienie się i być może nie będzie prowokował bólów. Natomiast im częściej ćwiczysz, tym mniejszy jest ten okres i dlatego możesz zauważyć, że gdy ćwiczysz bardzo często, pojawia się ból kręgosłupa lędźwiowego, kolan, łokci. Weź to pod uwagę w swoim treningu i w swoim programowaniu treningu, zwłaszcza jeżeli ćwiczysz swoje partie mięśniowe częściej niż 2 razy w tygodniu. Po trzecie, nieodpowiedni ciężar. Podpowiem Wam, to jest łatwe. Największym problemem ludzi jest to, i to jest niewiarygodne, to jest jak uzależnienie, jest to, że przywiązują się psychicznie do dużych ciężarów na sztandze. I potem, gdy nagle trzeba zrobić trening i jest 10 kilo mniej na kiju, to jest stres, jest regres i jest depresja. Potem dzieją się jeszcze lepsze rzeczy, bo gdy pojawia się ten dzień, kiedy twoje ciało naturalnie mówi ci, że nie jest czas na duże ciężary, to znaczy jesteś zmęczony i są bóle, to ty i tak wykonujesz ten ciężar, no i wtedy nadchodzą problemy, ponieważ bardzo często ten cykl się w kółko powtarza. Starasz się przywiązać cały czas do progresu i do dużych ciężarów. Tak więc zweryfikuj, czy nie jesteś przypadkiem niewolnikiem ciężaru. Zaręczam ci, że kilka treningów na niższych ciężarach Naprawdę ci nie zaszkodzi. Kolejny podpunkt, powtarzanie tych samych ćwiczeń. Jest to pożądana praktyka treningowa, ponieważ dzięki niej stajesz się mistrzem w danym ruchu. Dzięki temu kontrolujesz go, masz lepszą technikę i lepiej progresujesz ciężar. Wspomnijmy jednak na to, że nasze ciało jest naprawdę wielokierunkową machiną, która jest w stanie zapewnić nam ruch w każdym możliwym kierunku. I tak było w pierwotnym życiu. Musieliśmy skoczyć tu, powisieć tu, zbierać tu, sięgnąć w tamtą stronę za siebie, walczyć, turlać się. Tak wygląda pierwotne życie, do którego ewoluowaliśmy. Natomiast my idziemy na siłownię i wykonujemy 6 ruchów przez 3 lata. Niezłe porównanie, co? Chyba logicznym jest, że wykonując w kółko te same wzorce ruchowe, bardziej zużywamy daną strukturę, która w tym danym ćwiczeniu jest obciążana. Nie namawiam wcale do crossfitowego miszmaszu. Warto skupiać się na wzorcu ruchowym na powiedzmy od 3 do 6 miesięcy, zrobić w nim progres, a potem zastosować lekką zmianę, na przykład z wyciskania wąsko na wyciskanie szeroko, albo na wyciskanie hantlami i jeszcze dodać pauzę. W ten sposób unikniemy nadmiernego zużycia. Piąteczka, czyli standardy siłowe. Internet przywiódł nam cudowny wynalazek. Mamy takie tabelki, gdzie możesz zobaczyć swoją płeć, wagę i zobaczyć, jaki ciężar powinieneś wykonywać po pierwszym roku ćwiczeń, drugim roku ćwiczeń, trzecim roku ćwiczeń. Cudowne. Nie macie nawet pojęcia, jak wiele osób spotkałem, które patrzyły w te tabelki, nie mogły sprostać oczekiwaniom tam i cyfrom tam i zamiast cieszyć się swoim treningiem, to tylko myślały, dlaczego są takim niepowodzeniem, co jest z nimi nie tak, co robią źle. Byli naprawdę zafrasowani i sam byłem tak samo zafrasowany. Posłuchajcie, każdy z nas ma swoją własną anatomię, po pierwsze, po drugie kontuzje, bóle, rodzinę, pracę, czas. To wszystko są czynniki, które tak bardzo zmieniają twoją sytuację, że nie ma sensu porównywać się z tymi standardami. To właśnie te standardy popędzają ludzi do tego, żeby stosować za dużo objętości treningowe, za dużo częstości treningowe, powtarzać te same duże ćwiczenia w wielkich ciężarach bez odpowiedniego odpoczynku, ponieważ walczą tylko z cyframi. I to jest straszne, bo ty jesteś pod presją czasu. Boże, stykną mi 2 lata, a ja dalej nie potrafię zrobić 140 w martwym ciągu. Tak naprawdę ćwicz ciężko, dawaj z siebie dużo, miej przyjemność, a tabelki zostaw za sobą. Są do dupy. Ostatnia rzecz, nieodpowiedni stosunek między zabawą a dyscypliną. Jeżeli idziesz trenować po to, żeby pogadać z ludźmi i się pobawić, to owszem, będzie na początku przyjemnie, ale potem będziesz zdemotywowany, ponieważ nie będzie żadnych efektów. To jest historia każdego zajawkowicza.
Ale jeżeli masz za dużo dyscypliny, to owszem, wyżyłujesz te kilka lat treningów, będziesz się zmuszać, będziesz przeć, będziesz wykonywać tylko te najbardziej optymalne ćwiczenia potwierdzone badaniami dla maksymalnych efektów. Ale wiesz co, robotem nie jesteś, życia nie oszukasz, siebie nie oszukasz. W końcu i tak wypalisz się, dokładnie tak samo jak przy wypaleniu zawodowym. I nie będziesz w stanie zmotywować się już do pójścia na trening, będzie to po prostu męka. Nie muszę ci mówić, ty sam wiesz, czego ci brakuje najbardziej. Czy zabawy, czy dyscypliny. Spróbuj zaprosić ją do swojego treningu. To już koniec, moi kochani. Życzę wam efektów połączonych z treningową przyjemnością. Pamiętajcie też, że nie ma uniwersalnych porad treningowych. Wszystko musicie dostosować sami do swojej własnej sytuacji. I nie martwcie się tak bardzo opinią ekspertów z internetu. To tylko banda skaczących pikselków. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.